Jest sobota 7 lutego. Codziennie o 18.00. Znajdziesz tu słowo Boże na kolejny dzień. Możemy się rozwijać dzięki waszemu wsparciu. Dziękujemy. Dziękujemy. Szczegóły w opisie. Czytanie z pierwszej Księgi Królewskiej. Król Salomon udał się do Gibeonu, aby tam złożyć ofiarę, bo była tam wielka wyżyna. Salomon złożył na owym ołtarzu tysiąc ofiar całopalnych. W Gibeonie pan ukazał się Salomonowi w nocy we śnie. Wtedy Bóg rzekł: Proś o to, co mam ci dać. A Salomon odrzekł: Ty okazałeś twemu słudze Dawidowi, memu ojcu, wielką łaskę, bo postępował wobec ciebie szczerze, sprawiedliwie i w prostocie serca. Ponadto zachowałeś dla Niego tę wielką łaskę, że dałeś Mu syna, zasiadającego na Jego tronie po dziś dzień. Teraz więc, o Panie, Boże mój, Ty ustanowiłeś królem Twego sługę, w miejsce Dawida, mego ojca, a ja jestem bardzo młody i nie umiem rządzić. Ponadto Twój sługa jest pośród Twego ludu, który wybrałeś, ludu mnogiego, którego nie da się zliczyć ani też spisać z powodu Jego mnóstwa. Racz więc dać Twemu słudze serce rozumne do sądzenia twego ludu i rozróżniania dobra od zła. Bo któż zdoła sądzić ten lud Twój tak liczny? Spodobało się Panu, że właśnie o to Salomon poprosił. Bóg więc mu powiedział: Ponieważ poprosiłeś o to, a nie poprosiłeś dla siebie o długie życie ani też o bogactwa, i nie poprosiłeś o zgubę Twoich nieprzyjaciół, ale poprosiłeś dla siebie o umiejętność rozstrzygania spraw sądowych, to spełniam twoje pragnienie i daję ci serce mądre i pojętne, takie, że podobnego tobie przed tobą nie było i po tobie nie będzie. I choć nie prosiłeś, daję ci ponadto bogactwo i sławę, tak, iż za twoich dni podobnego tobie nie będzie wśród królów. Oto Słowo Boże. Naucz mnie, panie, mądrych ustaw swoich. Jak zachowa młodzieniec swoją drogę w czystości, przestrzegając słów twoich, panie? Z całego serca swego szukam ciebie, nie daj mi odejść od twoich przykazań. W sercu swoim zachowuję twe słowa, aby nie zgrzeszyć przeciw tobie. Błogosławiony jesteś, panie, naucz mnie swoich ustaw. Opowiadam moimi wargami wszystkie wyroki ust Twoich. Więcej się cieszę z drogi wskazanej przez twe napomnienia niż z wszelkiego bogactwa. Naucz mnie, Panie, mądrych ustaw swoich. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Moje owce słuchają mego głosu, ja znam je, a one idą za mną. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Słowa Ewangelii według św. Marka. Apostołowie zebrali się u Jezusa i opowiedzieli mu wszystko, co zdziałali i czego nauczali. A on rzekł do nich: pójdźcie wy sami osobno na pustkowie i wypocznijcie nieco. Tak wielu bowiem przychodziło i odchodziło, że nawet na posiłek nie mieli czasu. Odpłynęli więc łodzią na pustkowie osobno. Lecz widziano ich odpływających. Wielu zauważyło to i zbiegli się tam pieszo ze wszystkich miast, a nawet ich wyprzedzili. Gdy Jezus wysiadł, ujrzał wielki tłum, zlitował się nad nimi byli bowiem jak owce nie mające pasterza i zaczął ich nauczać o wielu sprawach. Oto słowo Pańskie.